Jak dobrze wiecie, jakiś czas temu podjąłem decyzję o rezygnacji z Apple Watcha. Nie chodzi o to, że smartwatch nie spełniał pokładanych w nim nadziei. Wręcz przeciwnie. Poza stosunkowo wysoką ceną oraz bardzo przeciętną baterią dawał mi i pewnie każdemu z Was, kto z niego korzysta, wiele frajdy. Ja na razie zrezygnowałem, co nie oznacza, że nie będę już recenzować Wam tego typu urządzeń. Ale dzisiaj zupełnie o czymś innym. Na początku zachęcam do subskrypcji kanału. Głośnik oraz słuchawki Huawei'a zostały już zgarnięte przez Bartka oraz Natalię, dlatego też lada dzień przychodzi czas na kolejny konkurs, w którym to do zgarnięcia będzie nowiutki iPod Shuffle, a być może coś jeszcze od Apple, ale zastanowię się jeszcze nad tym, jak będą fundusze mi na to pozwalać. Zatem tak, warto być moim widzem, bo o ile jestem w stanie, staram się o Was dbać. Krótko mówiąc, będzie Was więcej, będą cenniejsze nagrody. Ale powracając do myśli przewodniej tego materiału, Apple Watch miał w moim odczuciu problem z dwiema wcześniej wspomnianymi ułomnościami. Chodzi oczywiście o wysoką cenę oraz fakt konieczności codziennego ładowania. A gdyby tak znaleźć urządzenie, które w pełni spełni tę obietnicę, nie będzie kosztować więcej niż 200 zł, a ładować je będziecie raz na 3 tygodnie. Taki jest właśnie Xiaomi Mi Band 2. To nie moja pierwsza opaska od chińskiego giganta. Wcześniej miałem niewątpliwą przyjemność korzystania z pierwszej generacji tego typu urządzenia. Wiedząc, że z czasem kupię drugą generację po ponad roku użytkowania, postanowiłem oddać ją Wam na Twitterze. Co to w ogóle jest Mi Band i co się zmieniło względem pierwszej generacji? Model S celowo pomijam, bo nie korzystałem z niej na co dzień. Xiaomi Mi Band 2 to nic innego jak stosunkowo tania opaska fitness, monitorująca przebyty dystans, kroki, spalone kalorie, sprawdzająca nasz puls oraz monitorująca codzienny sen. Dodatkowo też informuje o przychodzących połączeniach. Opaska wie, kiedy kładziesz się spać, kiedy wchodzisz w głęboką fazę snu, kiedy wstajesz, przebudzasz się w nocy i ten element spełnia niemalże perfekcyjnie. Sprawdzanie pulsu nie jest już tak idealne, czasami zbyt lekkie bądź mocne spięcie opaski zakłamuje wynik bądź po prostu nie uruchamia pulsometru. Tutaj skuteczność oceniłbym na poziomie powiedzmy 75-80%, co jak na tego typu gadżet nie jest złym wynikiem według mnie. Spalone kalorie to pojęcie względne. Ciężko jest mi sprawdzać to, ponieważ moja waga od 3 lat waha się w przedziale 65-68 kg. Wszystko zależne jest od ilości spożytych tam posiłków w ciągu dnia. Ostatnio mało ćwiczę, więc musicie mi uwierzyć na słowo. Dystans i kroki w większości przypadków też liczone są całkiem poprawnie. Nie jest to może bezbłędny poziom, jednak zachowując jakąś granicę błędów, patrząc na mapę Google, wydaje się bardzo ok.
To co zmieniło się względem Xiaomi Mi Band pierwszej generacji? Przede wszystkim pojawił się ekran OLED o przekątnej 0,42 cala, co pozwala wreszcie sprawdzać powyższe informacje bez użycia telefonu. Tutaj wyświetlają się takie informacje jak godzina, ilość przebytych kroków, dystans, spalone kalorie, sprawdzenie pulsu oraz poziom naładowania urządzenia. Skoro jesteśmy już przy baterii, względem pierwszej generacji trochę się to zmieniło. Pamiętam, jak na Mi Bandzie pierwszej generacji potrafiłem wykręcić blisko 60-dniowe wyniki bez ładowania, no teraz jest to nierealne. Po 21 dniach miałem około 20%, które w kolejnych 2 dniach zeszły mi do zera. Zatem 3 tygodnie to raczej granica możliwości tej baterii, w związku z wcześniej wspomnianym ekranem. No cóż, nie oczekujmy rewolucji po 70 mAh baterii. Ta według mnie i tak daje radę. Poza tym naładowanie jej od 0 do 100% zajmuje jakąś godzinę 15 minut. Życzę takiej baterii każdemu producentowi smart zegarków. No i posiada dokładnie ten sam certyfikat IP67 co nowy iPhone. Zanurzenie do 1 metra przy 30 minutach nie powinno stanowić dla niej przeszkody. Samo sparowanie opaski z telefonem jest banalnie proste. Ściągamy odpowiednią apkę z App Store bądź Google Play, zakładamy konto, wpisujemy podstawowe informacje o sobie i tyle. Sama aplikacja jest według mnie prosta i przejrzysta. Nazwijmy ją taką rozszerzoną bazą informacji, które znajdziemy na ekranie opaski. Ja przy swoim przeciętnym wzroście 178 cm, ważąc te 66-67 kg, trzymam się podobno w normie. Dobra, to jakie są główne grzechy Xiaomi Mi Band 2? Według mnie słabiej wykonana silikonowa opaska względem pierwszej generacji, mimo iż sama pastylka trzyma się w niej znacznie lepiej niż w poprzednim modelu. Samo wykończenie pastylki u dołu, czytaj pulsometr, też jest dalekie od ideału, czasami mocno wpija się w dłoń, a musicie mi uwierzyć na słowo, do najprzyjemniejszych to nie należy. Zapięcie też znacznie łatwiej się rozpina niżeli w pierwszej generacji. Podsumujmy. Xiaomi Mi Band 2 to opaska fitness, która posiada certyfikat IP67, liczy nam dystans, przebyte kroki, spalone kalorie, sprawdza puls, monitoruje nasz sen. Dodatkowo posiada czytelny ekran OLED, baterię ładujemy raz na 3 tygodnie, a wszystko to w cenie znacznie mniejszej aniżeli najtańszy silikonowy pasek do Apple Watcha. To właśnie cena uświadamia mnie, że mimo kosmetycznych wad, takich jak wbijający się w dłoń pulsometr, przeciętne zapięcie, niestuprocentowa skuteczność pomiaru, to i tak kawałeczek bardzo fajnej, przydatnej elektroniki. Gdyby to była opaska od Apple, kosztująca pewnie około, nie wiem, wymyślam, 800 zł, tak działająca, to nie poleciłbym Wam. Jednak przypominam, że jest to cena niecałych 200 zł. Gwarantuję Wam, że stanowcza większość z Was będzie z niej zadowolona. Dlatego pozostaw łapkę pod filmem, zasubskrybuj kanał, czym prędzej zamawiaj ją na Allegro, podziękujesz mi później. Pozdrawiam serdecznie, see ya!